Cześć! Ewolucja doskonałości. Pod takim hasłem Samsung wprowadza do sprzedaży najnowszy smartfon Galaxy S siedem. Czy to sugestia, że poprzednik w postaci Galaxy S sześć był właśnie doskonały? Chyba nie do końca. Przynajmniej rynek tak tego nie odebrał. Do naszej redakcji trafił właśnie Galaxy S siedem, którego będziemy recenzować. Choć smartfon jest tu głównym bohaterem, to do testów otrzymaliśmy też spory zestaw akcesoriów, które mogą wspomagać S siedem na co dzień. Całość została zapakowana w sporą walizkę. Zajrzyjmy do jej środka. Ok, zabierzmy się za otwarcie tej całkiem sporej walizki. Oto i nasz główny bohater, czyli Galaxy S siedem. Wyciągnijmy go sobie, za chwilę zajrzymy do środka. Co mamy tutaj jeszcze? Słuchawki, to akurat jest nie Samsunga produkt, firma Level One, model wireless. Wyglądają w ten sposób. O nich oczywiście dowiecie się z naszej recenzji więcej. Następnie to jest Gear S dwa smartwatch. No i zestaw gogli V R, też od Samsunga. A jak ewoluował Galaxy S siedem? Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, to doszły tylko kosmetyczne zmiany. Jest on cięższy od S sześć, jednak jest to różnica zaledwie czternastu gram. Jest też trochę grubszy od poprzednika, nieco ponad jeden milimetr. Trudno te drobne różnice nazwać widocznymi. To, co rzuca się w oczy, to znacznie mniej wystający obiektyw aparatu. Jest jeszcze jedna rzecz, którą zauważymy od razu. To zakrzywione krawędzie plecków. Przełoży się to na dużo lepszy chwyt niż w poprzednim modelu. Nie zmieniła się za to wielkość ekranu. Ten nadal jest wielkości pięć przecinek jeden cala i wykonany w technologii Super AMOLED. Rozdzielczość, jaką wyświetla, to W Q H D, czyli tysiąc czterysta czterdzieści na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pikseli przy bardzo dużym ich zagęszczeniu. Jest to aż pięćset siedemdziesiąt siedem P P I. Zapewnia to rewelacyjną szczegółowość i ostrość wyświetlanego obrazu. Technologia Super AMOLED to też bardzo dobra czerń i wysoki kontrast oraz nasycone, żywe kolory. Z ekranem powiązana jest całkowita nowość, funkcja Always On, czyli wyświetlanie podstawowych informacji, gdy ekran jest zablokowany. Wśród dostępnych widgetów są czas, data, poziom baterii czy kalendarz. Według producenta wyświetlanie tych informacji nie powinno jakoś szczególnie drenować baterii. Mówi się o zużyciu dosłownie jednego procenta na godzinę. Wróciła obsługa kart S D. Teraz jest możliwość dołożenia, dołożenia zewnętrznej pamięci o pojemności nawet dwieście gigabajtów.
Wbudowana pamięć na dane będzie występować w dwóch wariantach, trzydzieści dwa i sześćdziesiąt cztery gigabajty. My do testów otrzymywaliśmy wersję smartfona o mniejszej pojemności. Ostatnia rzecz, o której należy wspomnieć, to to, że Galaxy S siedem jest wodoodporny i pyłoszczelny. Nie grozi mu deszcz, prysznic czy upadek do kałuży lub w błoto. Obudowa spełnia normę I P sześćdziesiąt osiem, czyli smartfon powinien wytrzymać do trzydziestu minut na głębokości nawet półtora metra. To oczywiście nie wszystko, co zostało zmienione czy też poprawione w najnowszym flagowcu Samsunga. Więcej dowiecie się z pisanej recenzji, którą przeczytacie już wkrótce na naszym portalu. Sprawdzimy też, jak smartfon radzi sobie z dedykowanymi akcesoriami. Na dzisiaj to tyle. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia. Cześć!